Kiedy wcinasz się w Lenie film i czujesz się fajna.
Ja mam na imię Lena i witam Was w 27. filmiku u mnie na kanale. Jej! Tak, już to 27. Wow, rok nagrywam i nagrałam tylko 27 filmów. Szkoła. Tak więc dzisiaj mam dla Was coś innego niż zwykłe tagi lub challenge lub recenzje, ponieważ jest to 100 książek, które chcę przeczytać. Tak. Ostatnio naoglądałam się dosyć sporo takich filmów, dlatego stwierdziłam, że to będzie świetny pomysł, żeby nagrać coś takiego. Ogólnie założyłam sobie taki zeszyt książkoholika, w którym zapisuję cytaty i wszystko ogólnie. I zaczęłam tu już jakieś parę miesięcy temu wpisywać książki. Tak, tu macie pokazane tytuły. Nie, i tak nie zauważycie, nieważne. Zaczęłam wpisywać książki. I najlepsze jest to, że teraz jak tak wpisałam ich do około 80. Dalej nie miałam pomysłu, jakie książki wpisać. I ostatnio, dokładnie wczoraj, wyjęłam ten zeszyt i tak myślę, chyba przydałoby się wreszcie to dokończyć, żebym mogła nagrać. I okazało się, że ponad, znaczy nie ponad, około z 15 książek, które napisałam wcześniej, już przeczytałam, dlatego musiałam je wymienić na inne książki. Dlatego z tych 80 zrobiło się około 60 książek, które miałam już zapisane i musiałam dopisać 40. Ale powiem wam, że tak pisałam, pisałam, pisałam. Okazało się, że zabrakło mi miejsca. <laughs> Tak, brawo ja. Od razu na wstępie chcę powiedzieć, że książki nie są ułożone, nie wiem, alfabetycznie, jakieś chronologicznie. Po prostu zapisywałam na kartkę tak, jak myślałam. W sensie to, co mi przychodziło do głowy, dlatego książki nie są jakoś super mega dobrze ułożone. Może nie przedłużając już, zapraszam Was do filmiku. Stowarzyszenie Wędrujących Dżinsów, Klątwa Tygrysa, Wyzwanie, Wyprawa, Przeznaczenie, Papierowe Miasta, Duma i Uprzedzenie, Dama Kameliowa, Mechaniczny Książę, Kochani, dlaczego się poddaliście? Więzień Labiryntu, Próba Ognia, Lek na śmierć, Szóstka Wron, Las Zębów i Rąk, Charlie, Portret Doriana Greya, Diabolika, After, Eragon, Stowarzyszenie Umarłych Poetów, Pax, Życie Pi, Przez burzę ognia. Czerwona królowa. Szklany miecz. Wodospad. Mroczne umysły. Nigdy nie gasną. Po zmierzchu. Następczyni. Korona. Szklany tron. Korona w mroku. Dziedzictwo ognia. Królowa cieni. Fangirl. Kroniki Bane'a. Linia serc. Oddam ci słońce. Droga do domu. It Ends With Us. Greccy herosi według Percy'ego Jacksona. 3 metry nad niebem. Gwiezdny pył. Cyrk nocy. Niezbędnik obserwatorów gwiazd. Bogowie i wojownicy. Gdzie jesteś, Sky? Dziewczyny w ogniu. Zmierzch. Księżyc w nowiu. Zaćmienie. Przed świtem. Zostań, jeśli kochasz. Naznaczona, zdradzona, wybrana, nieposkromiona. Wszechświat kontra Alex Woods. Książę mgły. Ostatnia piosenka. Marley i ja. Nie odchodź, Julio. Chłopak, który zakradał się do mnie przez okno. Pamiętnik. I wciąż ją kocham. Kochając pana Danielsa. Ślub. Wenecja Vivaldiego. Lot nad jaskółczym gniazdem. Córka żywiołu. Melancholia Sukuba. Spróbujmy jeszcze raz. Alchemik. Szkoła niezbędnych składników. Żelazny król. Strażniczka książek. Zatrute ciasteczko. Dziewczyna, która chciała zbyt wiele. 10 płytkich oddechów. Po tamtej stronie ciebie i mnie. Angelfall. Angelfall, Penryn i świat po. Angelfall, Penryn i kres dni. Dziedzictwo. Piąta fala, bezkresne morze, ostatnia gwiazda. Gone. Mroki. Piękne istoty, istoty ciemności, istoty mroku, zabić drozda. Rok 1984. Lew, czarownica i stara szafa. Dziennik Bridget Jones. Sekretne życie pszczół. Marsjanin. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. I do następnego razu, miłego czytania. Wszystkie linki macie w opisie, pamiętajcie o tym i kocham Was i w ogóle i pa!